Czy sądy dyskryminują ojców? Jeżeli jesteście ciekawi tego tematu, to zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Całkiem niedawno w pobliżu budynków Ministerstwa Sprawiedliwości, które mieszczą się przy ulicy, przy Alejach Ujazdowskich, napotkałam się na grupę protestujących. No i oczywiście nie omieszkałam sprawdzić, kto tam protestuje, zawsze mnie to ciekawi. I tym razem protestowali mężczyźni, nieśli transparenty właśnie związane z tym, że są oni w sądach dyskryminowani. Różne organizacje właśnie mężczyzn, skupiające mężczyzn, niosły transparenty, nazwy tych organizacji zresztą się pojawiały, łatwo je wyszukać sobie w Google, bo jest tych organizacji broniących prawa ojców w Polsce no, co najmniej kilka, jak nie kilkanaście. No i właśnie stwierdziłam, że to jest bardzo ciekawy temat, w którym chciałabym zabrać głos. Oczywiście, jako że prowadzę bardzo dużo spraw rozwodowych, bardzo dużo spraw związanych z opieką nad dziećmi, z kontaktami z dziećmi i stwierdziłam, że już mniej więcej coś mogę tutaj przekazać. No i będą to takie refleksje, powiedziałabym, takiej natury, że to zależy. Zależy, więc bardzo mocno rozgraniczyłabym sytuację przyznawania opieki nad dziećmi ojcom od tego, w którym sądzie sprawa się toczy. W tych, niestety, no taka jest moja obserwacja, więc nie wiem, czy stety, czy niestety, w tych mniejszych sądach, w tych mniejszych miejscowościach mam wrażenie, że są te poglądy sędziów bardziej konserwatywne. Sędziowie twierdzą, że, no twierdzą, bo to się znajduje w wyroku, później ma swoje odzwierciedlenie, mam wrażenie te twierdzenia, że raczej dzieci powinny zostać przy matce, a nie przy ojcu. A w tych większych ośrodkach i miejskich, i w tych większych ośrodkach sądowniczych, właśnie tutaj, gdzie pracuję w Warszawie, choć nie pracuję tylko w Warszawie, więc mam pewne doświadczenie, więc w tych większych ośrodkach miejskich sądy bardziej są postępowe. Dużo bardziej elastyczne w stosunku do tego, czy przyznać opiekę matce, czy ojcu. Faktycznie sądy często no właśnie nie kierują się tymi stereotypami, a bardziej powiedziałabym jednak tą indywidualną sytuacją. No tak powinno w ogóle wszędzie być, ale taka jest moja obserwacja.
Druga sprawa, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to jest nie tylko moje doświadczenie, ale mam dla Was garść statystyk. I tak, tu mam notatki, więc będę się nimi posiłkować. I tak w 2010 roku, bo chcę ten 2010, czyli te 10 lat temu, 12 lat temu, odnieść do tego, co jest dzisiaj, żebyście zobaczyli bardzo ciekawą rzecz, którą zauważyłam. Więc w 2010 roku wykonywanie władzy rodzicielskiej powierzono matce w procentach, to będzie 57,3% tej opieki, tej władzy rodzicielskiej przypadło matkom. Natomiast ojcom 4,2%, czyli 57 kontra 4,2% w 2010 roku. Matki 57, ojcowie 4,2. I pamiętam ten czas, 2010, kiedy po tych danych, bo to są dane Głównego Urzędu Statystycznego, i po tych danych zawrzało. Nawet Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich zabierało głos w dyskusji właśnie na temat tego, że jak to możliwe, że ojcowie mają tylko 4%, tylko w 4% spraw przyznawana jest im opieka nad dzieckiem. No, ale proszę zauważyć, że jest jeszcze kolejna rubryczka, tak, bo 57 i 4 to się jeszcze nam nie sumuje, ale mamy jeszcze 36,5%, kiedy to władza rodzicielska została pozostawiona obojgu rodzicom, czyli i matce, i ojcu. Czyli 36 obojgu, 4% mężczyznom, 57 kobietom. Pozostałe to są różne placówki wychowawcze i rodziny zastępcze, to są jakieś też tam pewne procenty. Więc mamy 57 matki, 4% ojcowie i 36% obojgu. I to był ten 2010. I teraz zobaczcie, co ciekawego zadziało się w kolejnych 10 latach. 10 lat później, w 2020 roku, cały czas muszę patrzeć na te notatki, bo trochę jest tych cyfr. W 2020 roku matkom przyznano opiekę tylko już, uwaga, zdradzam cały suspens, w 30%. Czyli wtedy było 57, a już teraz spadło do 30. Natomiast ojcom przyznano opiekę w 3,1%. I też to spadło o 1%, tak? Z tych szalonych 4 konkretnie i 2% spadło do 3,1%. Natomiast to, co warto zauważyć, to jest to, że władza rodzicielska została przyznana obojgu rodzicom aż w 64%, nawet 65% niemalże.
Czyli w 2010, jeszcze raz przypomnę, było to 36, kiedy władza rodzicielska została przyznana obojgu rodzicom, a 10 lat później już 65. Możemy to zaokrąglić. 36 kontra 65%. I to, co ja chcę powiedzieć, oprócz tego, co powiedziałam na początku, że te ośrodki mniejsze, gdzieś tam w mniejszych miejscowościach, czy też nawet peryferyjnych jakichś miejscowościach, raczej są bardziej konserwatywne. Te ośrodki większe, miejskie są bardziej postępowe, bardziej nastawione na to, że tak, mężczyzna może samodzielnie wychowywać dzieci, nie musi to być koniecznie kobieta. I teraz zobaczcie kontra te statystyki, które pokazują, ile władzy zostało przyznane, że tym mężczyznom nawet spadło z tych 4% do 3% tej władzy rodzicielskiej przyznawanej. Ale ja chciałabym zauważyć właśnie to, takie clue chyba też tego filmiku, takie drugie clue oprócz tych ośrodków, to jest to, że mężczyźni po prostu nie występują o przyznanie opieki rodzicielskiej tak często, jak kobiety to robią. Więc trochę porównywanie, że to jest straszne, że tu nie mamy przynajmniej 50 na 50 przyznawania matce, przyznawania ojcu, czy tam nawet 25-25 i reszta 50%, kiedy będzie władza przyznana na obojgu rodzicom, to trochę moim zdaniem jest niesprawiedliwe, dlatego że z mojego doświadczenia wynika, że ojcowie po prostu o tą opiekę nie występują. Więc jak sądy mają przyznawać tą opiekę ojcom, jak te statystyki mają być takie właśnie, powiedzmy, równouprawnione, skoro po prostu mężczyźni tak bardzo często jak kobiety o tą opiekę, o tą władzę rodzicielską nie występują. Więc trochę mamy tutaj taką sprzeczność, wydaje się. I to chciałam właśnie podkreślić. Jestem oczywiście całym sercem za tym, aby sądy przyznawały tak samo opiekę rodzicielską ojcom, bo nie widzę powodu, żeby miały tego nie robić, właśnie z jakich powodów, nie wiem. Natomiast też nie podnosiłabym takiego larum, że nie przyznają, dlatego że po prostu mężczyźni o tą opiekę tak często nie występują. Chociaż mam oczywiście klientów, którzy są wspaniałymi ojcami, wiedzą wszystko o swoich dzieciach. Mam wrażenie, że wiedzą lepiej, więcej o tym, czym dzieci się interesują, jak się uczą, jakie mają jakie mają zmartwienia, troski, radości, niż matki. I w tym momencie warto jednak, żeby sąd takim miał takie szerokie spojrzenie, taką otwartą głowę, otwarty umysł na to, że jednak nie zawsze musi być taki tradycyjny sposób ta opieka przyznawana matkom może być ojcom. No i oczywiście warto również tutaj podkreślić, to co wyszło też na tej statystyce, to jest to, że jednak zaczynamy iść w kierunku opieki naprzemiennej, bo ta władza pozostawiona obojgu rodzicom, te 60 już teraz procent, 65% w 2020 roku, to już jest nie tylko opieka naprzemienna oczywiście, bo to po prostu, jeżeli rodzice nie chcą, żeby sąd decydował o władzy rodzicielskiej, to po prostu sąd o tym nie robi, nie decyduje. Natomiast jakaś część tego przyznania tej władzy rodzicielskiej obojgu rodzicom, to gdzieś tam właśnie siedzi już ta opieka rodzicielska, która jednak coraz bardziej w Polsce jest popularna. I czy korzystna, czy niekorzystna, to już tutaj może nie mnie oceniać, tylko bardziej psychologom. Natomiast jest to coraz częstsze rozwiązanie, więc trochę się nie dziwię, że te statystyki ojcom, że tak powiem, spadły, bo zwiększyły się znacznie, tak, prawie o połowę, prawie o 100% w stosunku do 2010 roku zwiększyły się te statystyki dotyczące przyznania władzy rodzicielskiej obojgu rodzicom. To tyle, jeśli chodzi o dyskryminowanie ojców. Może jeszcze tak podsumuję, że nie czuję tego dyskryminowania. Być może w jakichś mniejszych ośrodkach tak, w tych większych nie. Natomiast myślę, że ojcowie po prostu aż tak często o tę opiekę nie występują. No i to już naprawdę koniec. Zapraszam za tydzień na kolejny filmik. No i subskrybujcie kanał, klikajcie łapki w górę, jeżeli to było wartościowe dla Was. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.